W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom gminy Głogów Małopolski, gościom, którzy przybędą w tym czasie do Głogowa, do gminy Głogów Małopolski, aby świętować, chciałbym w imieniu własnym złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, aby przy wigilijnym stole nigdy dla nikogo nie zabrakło miejsca. Chciałbym życzyć przede wszystkim radości, wiele spokoju, wiele wspaniałych chwil spędzonych w gronie rodzinnym. A w nowym dwa tysiące dwudziestym roku życzę Państwu spełnienia wszystkich planów, zarówno tych rodzinnych, jak i tych zawodowych, i aby ten nowy dwa tysiące dwudziesty rok okazał się równie udany, a nawet lepszy od tego, którego minął. Wszystkiego dobrego, wesołych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego.